Co mężczyzna myśli? Czy tęskni? Czy kocha mężczyzna? Zobaczymy, co u niego tam w głowie. Zobaczymy, w jakich ty energiach. Sprawdzę, że to twój rozkład. Stara się znaleźć jakąś równowagę powoli. Tak, ale trzyma się, powiem tak. Coś masz swój charakter, starasz się do czegoś iść, walczysz o tym, jakby tobie trudno nie było, powiem tak, bardzo mądra jesteś kobieta, jakby tobie trudno nie było, ty walczysz za swoje. Ty bardzo mądra kobieta jesteś, ty będziesz, można tak powiedzieć, jeśli ty postawiłaś sobie, nie zależy czego tam w pracy, albo gdzieś o jakiś cel, albo wejść w swój resurs, to tak jakby znaleźć taki w sobie siły, energii, bo ja widzę tobie tu naprawdę naokoło mogą ludzie zazdrościć cię, mogą zawsze coś tobie robić, nie wiem, mówić niedobre słowa, albo gdzieś ty spotykasz jakieś takie sytuacje, gdzie trafią na ciebie takie, że ty sama starasz się myśleć, no dlaczego tak jest ze mną? Że po prostu, że nie ma tak, że żeby ludzie podchodzili do ciebie tak jak ty do ludzi. Jakoś tak zawsze coś, tak? Nie, ciężko zaufać, tak? Wygląda na to. Ale ty jesteś mądra kobieta, ty starasz się odnaleźć siebie, ty starasz się być w swoim domu, ruszyć swoje jakieś tam może stare ustawy i nie zwracać po prostu uwagi na to. Masz, tak jakby masz swój świat, masz swoje jakieś takie, gdzie ty zmieniasz swoje może myślenie i ty zaczynasz po prostu nie zwracać uwagi na takich ludzi, żyjesz sobie i starasz się ograniczyć kontakt i ograniczyć może tak, może tak, nie oddawać teraz ludziom swoich emocji, może tak, że ty, jeśli nie chcesz kontaktować się, to ty nie będziesz kontaktować się. Ty może nauczyła się mówić nie. O, może tak, krótko i na temat, że ty nauczyła się mówić nie. Nie. I teraz zobaczymy, o mężczyznie teraz pomyśl. I jak poznałaś siebie, że to ty i to, co się dzieje teraz w twoim życiu, tak, no to patrzymy dalej. Mężczyzna. Co mężczyzna w danym momencie myśli?
No, to uczucie mężczyzna ma. Powiem, że widzi w tobie bardzo kobietę, która dba o siebie, która jest bardzo piękna, niezależna finansowo. On rozumie, że ty jesteś taka kobieta, że chce się z tobą być, chce się tobie coś może, tu nie chodzi o pomóc, ale tak jakby być przy tobie i żeby być tobie potrzebny. O, może tak powiem, bo to czasami też inaczej można pomyśleć, że pomagać. Nie, tutaj prosto przy tobie, żeby ty chciała, żeby on coś ci pomógł, a on chce to zrobić jako od siebie, tak? Aha, a tu wygląda na to, że tutaj trudno. Ty możesz też granice swoje stawić, że ty, jak tobie coś nie pasuje, ja mówię, że ty nauczyła się mówić słowo nie. I jeśli coś nie tak, ty od razu mówisz nie. Ty możesz też nie opowiadać o swoich planach, o tym, coś tam zdecydowała, tak? I ty nie mówisz nikomu. Jakby to trudno nie było, ty tak jakby sama idziesz do tego, czego ty chcesz. Tak jakby nie potrzebujesz tej pomocy. Dobrze, to on tak myślał o tobie. Dobrze, a wtedy co ty czujesz do tej dziewczyny? Tu mężczyzna może manipulować tym, że on nie może zdecydować się w czymś. Z jednej strony on jest, z drugiej strony go nie ma. Tutaj znowu napiszę. Tak jakby uczuć takich ja nie widzę. Jakoś ma jakieś plany, ale mężczyzna sam po sobie charakter ma taki, gdzie ma być tak, jak on chce, ma być tak, jak on powiedział. On nie będzie chciał, żeby może tak, żeby kobieta może w związku kierowała, ale ty pokaż mi, czy ty chcesz stać dla niej takim mężczyzną stabilnym, czy ty prosto taki jesteś?
Ty bronisz się tutaj przed nim. Ty też nie pozwalasz, powiem, tak jakby podejść do siebie. Mężczyzna może i chciałby pokazać, jaki on jest mężczyzna, że on może być naprawdę takim dla ciebie mężczyzną, który zadba o ciebie, który gdzieś tam i tak jak tu, i chciałby coś być potrzebny w czymś, a ty nie, ja nie potrzebuję nikogo, mi ciężko, no ja nie chcę po prostu nikogo. Ty masz też taki charakterek dobry, powiem cię. Ty i nie pozwalasz mężczyźnie, żeby cię pomógł. Albo po prostu może ty z nim jakoś tak, takie uczucie, że ty odpychasz go, tego mężczyznę. Albo wygląda tak, bo ten mężczyzna jeszcze może być z przeszłości twojej, której gdzieś jeszcze w twoim życiu jest, a ty bronisz się. I mówisz, że nie, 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 ja nie chcę. To też może tak być. I on pokazuje, ja pytam, jakie uczucia, i on pokazuje może, że jeszcze obok ciebie może ktoś być, taki mężczyzna stabilny. A tak naprawdę ty odpychasz go. A może ty o nim pytasz i dlatego tak pokazało nam. Dobrze, jeszcze raz wtedy, czy ty tęsknisz za tą kobietą? O, no pewnie, że tak. Powiem tak, tutaj więcej tęsknię za spędzanie razem czasu. I on może i nie pokazywać, na tyle jemu trudno bez tego. Może ukrywać to wszystko, bo ja widzę, że ukrywa. Stara się pokazywać, że z nim wszystko dobrze, u niego wszystko idealnie i nic się nie dzieje u niego. Powiem tak, że ale powiem, uczucia ma. Tutaj po tej karcie on ma te uczucia. Tylko po prostu on nie chce może pokazywać, że jemu nieprzyjemnie, że ty jego odpychasz. Bo tutaj ty masz swój charakter i ty bronisz się trochę. Tak jakby może tutaj zawsze może być tak, że jesteście takimi charakterami, gdzie on pokazuje swoje, a ty pokazujesz swoje. On pokazuje, że ja tu mężczyzna, a ty pokazujesz, słuchaj, Poczekaj. Ja też tutaj jestem. I może ty zawsze z nim walczysz, wiesz, ty nie poddajesz się, masz taki charakter, że między wami jakoś zawsze jakaś walka może być. Może ty nie chcesz tak jakby odpychać, ale wychodzi. No dobra, a jak ty do niego podchodzisz, mi ciekawo. Jak ty do niego podchodzisz? Nie, no jakby ty tak okej, jakby możesz dać szans. Bo ciągnie, też cię ciągnie do niego. Tutaj związek, tutaj ja tak zrozumiała związek. Oj, i wygląda to, że każdy pokazuje swój charakter, każdy pokazuje swoje ja i każdy gdzieś tam między wami jest po prostu walka charakterami. To, że przyciągania i uczucia są, ale na tyle jesteście mocni liderami takimi, gdzie co ty jesteś taka i on taki jest, że po prostu ty chcesz po swojemu, on chce po swojemu i nikt nie chce tak jakby iść, że ja cię słucham, tak, no dzisiaj, a jutro ja cię nie. Tam i między wami jest taka konkretna ale walka, ale przyciągania macie, tęsknotę macie, jak nie jesteście gdzieś tam razem. Nie chcecie nikogo, on nie chce nikogo innego, ty nie chcesz nikogo innego. Po prostu, no dobra, no i nie wiadomo jaka sytuacja. A porada od kart, może taka porada wam od kart. A ty chcesz odejść. Ty po prostu zmęczona tego wszystkiego. Ja powiem tak, tutaj, żeby nalagodzić kontakt, trzeba mądro podejść. <laughs> A tak i tak ty będziesz walczył. Od prosto, że wy macie taki charakter, że po życiu ty jesteś taka więcej. Powiem, może ty myślisz, że ty chcesz spokoju, ale nie, ty, bo cię denerwuje, że on czasami zachowuje się jako niedojrzały mężczyzna, a ty mówisz, że słuchaj, ja już chcę dojrzałego mężczyznę, ja chcę mężczyznę tej, który będzie zarabiać pieniędzy, będzie pokazywać mi miłość, będzie coś mi darować, będzie stabilnym mężczyzną, kochającym, który pokaże, jak być przy mężczyźnie. Ty czemuś liczysz, że on nie jest dojrzały, jakoś tak. I ty jego, można powiedzieć, psychicznie gdzieś tam jemu mówisz, uczysz jego, nie ucz jego, daj jemu po prostu pokazać, że on już jest mężczyzną. Dojrzałym, bo on jest mężczyzną i on powiem mężczyzna, który uczuciowy, może czasami za miękki, bo ty mężczyzna taki czasami za miękki. On tak jakby pokazuje się może, że on Ty więcej walczysz z nim, nie on z tobą, ty z nim. Bo ty jesteś bardzo silna charakterem, on może być, on więcej uczuciowy, wrażliwy. Nie możesz tak cisnąć na niego, po prostu mądrze, mądrze podejść. Nie, ty musisz być tak samo uczuciowa, wrażliwa, taka, żeby do niego być tak samo z uczuciami. Nie ucz jego. Każdy mężczyzna to jest indywidualność. Też dziewczyny, nauczymy się też, ja mówię, że bo my kobiety chcemy podpasować mężczyznę pod siebie. Nie da się tak. Jeśli jeszcze, bo tu widzę związek taki, możecie być razem i nie wiem, tutaj pokazują się tak, że nie wiadomo, czy tam były jeszcze przeszłość, tak? Jeśli tutaj każdy ma po związku już za sobą, to powiem, że nikt nikogo nie zmienia. Akceptujemy i może tak życie przymusiło na tak jakby ciebie i jego być takimi, jaki jesteście. I tutaj ty nie możesz jego uczyć, bo ty pokochałeś jego, jakim on jest, tej niedojrzałym chłopaczkiem, tak? Tylko ty chcesz coś zmienić już w nim. A on musi po prostu tak jakby powoli, jeśli ty będziesz uczuciowo, wrażliwa, pokażesz, że za tobą, o ciebie trzeba dbać, on zmieni się. On zmieni się i będzie dla ciebie tym mężczyzną, którego ty chcesz, ale nie bądź taka silna, bo ty jego, myślę, że jakoś tak uczysz, ale tak naprawdę ty jego tym nie nauczysz swoim tym silnym charakterem, ty tylko jego odpychasz i będą taka walka między wami. Tutaj trzeba być taką mądrzejszą kobietą, taką wrażliwą, taką uczuciową, takiej tam pochichi, tam haha, oj, ja tam nie mogę to otworzyć, a weź mi pomóż. Taką mądrzejszą, powiem, dziewczynki. Temu tutaj trzeba troszeczkę pograć rolę może częstkowo, czasami, ja nie mówię, że zawsze, tak, ale przy nim być tą delikatną dziewczynką i wtedy mężczyzna zmieni się po prostu na twoich oczach. On powie, on pokaże, że jednak można zmienić się i on będzie chciał. Nie walcz z nim, daj jemu rolę mężczyzny w związku. O, może tak powiem. No, i on będzie tym stabilnym mężczyzną. I finansowo może jak nie wiesz, czy u niego z finansami dobrze, ta, no to on też będzie zarabiać więcej. Zaczyna coś zmienić, może będzie próbować. Temu tu od twojego charakteru dużo zależy, bo ty jego naciskasz tak jakby, a trzeba liczyć się z tym, że on ma swoją osobowość, ty masz swoją osobowość, ty nie chcesz, żeby on zmieniał ciebie i nie trzeba, ja liczę, że nikogo zmieniać. Tutaj po prostu trzeba troszeczkę być mądrzejszy i wiedzieć gdzie, co i jak. O tak, dziewczynki.